Halo, halo, halo.
Dzwoni.
Powiedz mu, że wziął walkie-talkie od Michała albo ze stołu.
Halo? Dobra, słuchaj, tam walkie-talkie są na stole, to możesz je używać zamiast tego komórkowego.
Bo ja mam tutaj przy sobie, to może mówić.
Aha, czyli lekko w lewo swoje, czy twoje prawo? Dobra, czyli lekko stronę ognia, czyli w nasze w lewo, w nasze lewo, dobra. Tak, tak, rozumiem. I tu kamerujemy, dobra. A wy też kamerujcie. Kamerujcie. Dobra, kameruj to wszystko z nami włącznie. Dobra, na razie dzięki. Walkie-talkie czego jest tam obok, dobra. I wiesz, co tu jest? Tylko to jest. Tylko wiatru nie ma, cholera. Bo wiatr by zawiał.
Myślę, że to widać pod słońce tylko. Janusz? To tylko widać pod słońce.
Te słońce dawało. Zobacz, masz takie owady, no wiesz, to teraz, no jeszcze, to teraz może być wszystko. Ja to filmuję tak, jakbym to stał z kamerą. Jest mnóstwo owadów. No. Piotrek, to jest to. Nie wątpliwości.
Jeśli to jest to, to musiał być wtedy albo większy wiatr,
Większy wiatr był wtedy. Jest w kamerze, jest.
albo nie wiem.
Był większy wiatr. O. Pięknie lecę. Pięknie. Tam ptak chyba, czy czekaj. Nie. To jest to. Czekaj, trzymam tą kulkę. Idzie do góry teraz, trzymam ją. Trzymam ją pięknie, czekaj, czekaj. To jest właśnie taki ten. Taki właśnie puch. O, leci, czekaj, że nie weź mi z kadru, nie wychodź w kadr. Bo mam ją normalnie, wiesz, ona wygląda dosłownie. To jest taki właśnie puch.
Myślę, że to jest to.
Tak. Pięknie. Czekaj, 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 jeszcze jest. Czekaj, czekaj, zejdź z kadru cały czas.
O kurczę, uciekłem. Tylko dlatego, że wiesz, że ja już... Tak, to jest to. Jest następne. Słuchaj, to rzeczywiście wrażenie robi fantastyczne. To są te puchy. Na tle ciemnym. Uciekłem już, bo... <coughs> Przepraszam. Starczy tego, co mamy, wiesz, bo... Starczy nam tego. Nie wiem, długo tu stoi.
Panie, co robisz?
No.
Kółko to leciało. I to był film straszny, bo to morderca w ogóle ponury, a ja ryłem ze śmiechu jak <laughs>
No i to jest dosyć sporo. No nie, no co?
Film
Myślę.
No właśnie to był...
Proszę.
Reżyser w sumie, scenarzysta.
Nie, no to nie, on był ten, on był...
Właśnie o to chodzi, żeby robić zdjęcia.
No znaczy tak, ja wiem, tylko że ja pamiętam go z dziwnych sytuacji, wiesz.
Tutaj pół resztę to już mniejsze takie.
Ja wszedłem gdzieś tam, no jakiś stary polski film mówił, to do mojego widział, to się przypadkiem tak to wyglądał.
Mało obiektów. Muszę powybierać tutaj, wiesz.
A dzwonią z fakty i pytają się, dlaczego jeszcze kręgów nie ma, nie?
<laughs> Bo jeszcze nie zrobili.
Ja mówię, no kurczę, właśnie mówię, no nie robimy jeszcze, bo nie myślę, że my może zrobimy.
Za mało ludzi mamy.
Ja mówię, wie pan, no widzi pan, że my ich nie robimy, no czytam.
Żelazko nam się zepsuło, spaliło się, musimy na nowo kupić taki kręg prasowy.
Aha, w tym sensie. Dobra, i co tam mamy? Na czym stoisz, Bolek? Na czym stoisz?
No właśnie nie wiem, który to kabel.
Ale nie, to wyrzucę, bo to
Poczekaj, no zawsze był ten, poczekaj, ja ci go przyniosę. To jest niemożliwe, bo mam drugi kabel.
A może tamten z tyłu, no właśnie ten.
No, teraz będzie można powiedzieć zawsze.
Tak, bo to było zdjęcie wcześniej robione.
Za 10-20 lat, jak się dożyje.
Przed tym, co jest z przodu.
Będzie się w Wylatowie. Niestety nam nie zabiorą. Chyba że zrobią nam jakiś kręgosłup czy coś.
No
Bo albo sami sobie zrobimy.
Albo sami sobie zrobimy.
niestety.
No i tak bywa.
Dobra, ja
Niektórzy ludzie chcą się przyznać do pewnych rzeczy.
Czekaj, bo zobaczymy, jak go można długo, nie?
Już kandydował na prezydenta RP na przykład.
Są dwa ujęcia z...
Zmienimy teraz
Ale pan był kiedyś w Wylatowie.
Wiesz co, a możesz mi tam rozpiąć ten kabel masz
Bo to jest ujęcia z klatki filmowej.
To jest zdjęcie.
Nie, on leciał właśnie o to chodzi, że on leciał w dół.
To montaż.
No, bo tak było na filmie.
Tego?
To było pierwsze i to jest drugie.
To jest to.
Ja nie wiem, jak oni to robią.
Są mokaczenie, przecież tego wcześniej nie było chyba, nie?
Nie mam zielonego pojęcia.
Nie, to było w...
Ja tak patrzę, że tutaj UFO chodzi.
No, przy ulicy i tam coś prokuratora, to jest, był już w policji chyba, że teraz.
<laughs> Taki.
Takie matactwa zwyczajnie, nie?
No a tak wygląda jest dech. <laughs> To też tak sobie wezmę aparat i zacznę strzelać w niebo.
No wiesz, takiego tam jakiegoś tam lekarza, który ma 45 zarzutów kryminalnych, 45, nie?
I teraz to jest zasilacz kompleks.
W tym zarzut zabójstwa. Wypuścili, rozumiesz,
Ale to jest z tym
To jest
na wolność.
zamiarem, że się strzelało, żeby coś.
No, to jest takie możliwości kombinowania, zanim dojdzie do procesu.
Tak. No to właśnie robię potem. Raz zrobię 300 zdjęć i nic nie wyjdzie, a raz zrobię 100.
Że jednak coś trafisz, coś się dało.
Kurczę, może tak nakombinować, że wiesz, że po prostu no,
No, powiedzmy.
Fajnie, dzięki.
3-4 zarzuty dostaną, nie?
Ja już widziałam zdjęcia.
Super, jesteś
No.
Ja mam taką ciutkę nowe
świetny.
Jestem.
kombi, nie?
Co?
Było to tańsze?
No ale o co ci chodzi? Przecież to plener był w sumie. Nie tak jak ten z tym dronem też się.
Taki prześwietny.
Co powiesz?
Super żart. Czesana.
No.
Który wyciągnął?
Sfera fantastyki, sfera 2007.
Dawaj.
I tam musisz wyciąć to tamtej strony.
Żeby zepsuć, dopiero
Ale on jest made in China, nie mogę ci pokazać.
No a jak to się tu podłączymy tamtą kamerę, a nie.
No to tym bardziej mi się, że.
This Class B Digital Apparatus
Nie wiem, teoretycznie moglibyśmy nawet, gdyby był
Jeden budowy do rejestratora
Combined Illumination.
kontakt telefoniczny z Łukaszem, to na przykład dać mu cynk, żeby Asaf dodał, nie?
podłączono, ok, a drugi musi wypiąć i tu przepuścić do mnie.
Jeżeli siedzi tam
Albo nie!
Powiedz mu coś.
przed komputerem, no ale kurczę, jak to zagrywać, nie?
Ja tam jeszcze koło obciągnę do tego, to odetnę tam. To jest to dwójka leży.
A słuchaj, a czy to wystarczy na przykład na jego numer komórki i tylko kierunkowy
Duplikat.
Odstawię do torebki i tak mi wyciągnę przez szybę, tu kawałeczek.
do Anglii wypiąć?
Chyba nie.
Chyba nie wiem, na przykład
Trzeba jakiś wykupywać numery.
no, jakiś roaming,
Co ci powiedzie, że będzie?
Nie, daj spokój, ponad już nie jest taka zabawa.
Co? Nie, naprawdę nie, to dla mnie to jest koszmar.
To ja by kamerę włączył do kamery.
Może kiedyś się uda zgarnąć
Nie ruszę, nawet nie nawiruję, bo wejdę na ciebie od tam od tyłu.
E.
To trzeba byłoby rzeczywiście pogadać, nie?
Nie.
O, wielu mówiło.
Nie, z klubowego dla nas.
No, że się schować coś tam, a?
Ja tylko
To chyba parę dni wcześniej.
Co
A, praktycznie codziennie było.
Coś tam startowało.
No niepotrzebny, dobra. Już rozłączam tamtą kamerę.
To jest jeszcze sama stacja w telewizji bydgoskiej.
Już bez. O, ja
Dużo tego jest.
Kurde, mam to.
Jak ci mówiłem, policja nie zliczył.
To.
Każdy z nich występuje programie telewizyjnym.
No nie na mnie!
No.
Lat temu 12.
Pięknie. Teraz nie oglądaliśmy tego czasem?
Nie wiem, czy on pokazywałem.
Teraz ja wam zdjęcie zrobię.
Chyba nie, bo to jest program,
Ale czemu nie?
Ale nie nam, nie nam, nie nam.
który... Znaczy, jeżeli kiedyś zechcecie, to pokażę, bo to jest program, który tu nagrano oczywiście, który trwa godzinę, nie?
Nie, bo nas telewizji nie będzie, dlatego będziemy w galerii UFO. <laughs> W Wylatowie.
Nie mi, nie mi.
Zresztą ma taką nazwę, nie sama godzina, bo tak sobie reżyser wymyślił.
Co, jaka godzina?
I tam zapraszano, rozumiesz, tych, nie?
Pojedynczy.
Jakiś tam...
Obejmiesz wszystkich z kamerą jeszcze?
No nie.
Ale lepszej róże, proszę, no.
Trzy róże, no.
Bez światła.
Słucham?
Podobno bez światła.
A przeróżacz, zrozumiałam przedłużacz, proszę, bo o co ci chodzi, jaki przedłużacz?
Ej, pozdrawiamy ufologów z Włocławka.
Nie mów tej fologów, żebyście nie wyrzuci
Teraz tylko się do rejestratora musimy.
Chuj.
Nie, spokojnie, siedźcie sobie, na razie nie wyrzucamy was, tylko
Co tam jest?
Trawa moc.
poczekaj, jak to, pamiętasz, jak to było?
A.
Tam masz...
Najlepsze polskie zioło z naszych polskich gór.
Już myślałam, że
To tak jak miałeś, włóż go z powrotem.
Ta idzie tu, a ta idzie tam.
Idziemy tam w te rejony opuszczone.
Czemu nosisz ją telefon z kieszeni?
A nie dobra. Dobra.
No, to
Kiepsko.
No,
Sobie mogę nosić tak, tak, tak.
A może my jeszcze zdążymy do tego, do mordowni na piwo.
no, jakąś tą, obiad zamknięty.
Zdążymy wrócić i...
Ale
Ale
Zjedz sobie, zamów
chodźmy
jak tego prawda?
sobie kurczaka, jest bardzo szkodliwy, słuchaj.
gdzieś.
Ale
No, spoko,
Kurczaka i pizzę jeszcze do tego,
tej.
O, i pizzę, zagraliśmy
wiesz.
Ciekawe,
Pizza, no.
pizzą, no jest tak,
że ja nie jadłam.
Jest tak samo smaczna jak ten kurczak tutaj.
odjazd.
To nie można.
Ja muszę koniecznie Radkowi powiedzieć, że ja pojechałam do Wylatowa, bo też z jego inicjatywy.
Ten.
Radka?
Ja spotkałam Radka i...
Tak.
Radka którego? Naszego Radka.
A dobra, starczy mi tu.
No, Radka Deskę.
No, no.
I spotkałam Radka, mówiłam ci, pytałam czy się.
No mówisz, tak, że z Gosią spotkałeś, tak.
Z Gosią. Spotkałam ich na mieście i właśnie pytam się Radka, a ty nie jedziesz i tak dalej, no Radek główny ufolog, prawda?
No Radek główny ufolog w klubie, no i nie przyjechał. No.
No i mi powiedział, że nie może. Ja mu powiedziałam, że też nie mogę, że teraz tam nawet pracuję 3 tygodnie przerwę.
Najważniejsze do komputera się włączyć, do...
A on do mnie coś zaczął, nie wiem, jakieś
No sprawdź.
Może nie być jeszcze dziwnych obiektów.
gruszki z pietruszki, ale ojej!
Jeszcze trochę. Jak to już stoi, to już tak będzie stało.
Dobrze, możecie zacząć, a zdjęcia zostawcie na koniec sobie.
Tak, tak, oczywiście, no ale żeby prawda? Dobra.
Dobra, to możesz zaczynać.
Nagrania zacznij, zacznij, jak mi dasz znak, tutaj muszę cię widzieć.
No jest, jest.
Start czołem. Moja zawsze córka się śmieje, czołem, cześć. Zawsze powtarzam tą magiczną formułę, kiedy studio wylatowe RTV zaczyna nadawać. Dzisiaj wyjątkowa sytuacja, jest niedziela. Nadajemy normalnie w dni powszednie. To nie znaczy, że powstał piktogram, ale znaczy, że przyjechało kilka bardzo ciekawych osób do Wylatowa i niedługo wyjeżdżają, stąd też nasze nagranie do archiwum, które zostanie później wyemitowane, jak powiedziałem, o godzinie 20 w poniedziałek w normalnym trybie, ale ci internauci, którzy akurat oglądają tutaj nasze pola przez kamery, mogą razem z nami już teraz tą audycję po prostu podpatrzeć, bo w tej chwili jest nagrywana. Zaczniemy od bardzo ciekawej, mocnej rzeczy. Już od pewnego czasu, od pewnego młodego człowieka otrzymuję maile ze ciekawymi zdjęciami UFO. Tak się zdarzyło, że przyjechał już konkretnie tutaj do Wylatowa z laptopem ze swoim archiwum Marcin Biskup razem ze swoim kolegą Witkiem. Marcin Wrocławski, nie wiem skąd się ten Biskup wziął, bo mam też takiego zna. Marcin Wrocławski z kolegą Witkiem. Seria zdjęć, które zrobił, jest rzeczywiście fascynująca. Będziemy o nich rozmawiać, będą podawane już analizie później. Nie ogłaszamy ich jako zdjęcia statków kosmicznych, ale na ten moment ogłosimy je jako zdjęcia jakichś niezidentyfikowanych do końca obiektów. Na początek jednak porozmawiamy w ogóle o was samych.
Czym się zajmujecie, skąd przyjeżdżacie, dlaczego takie zdjęcia powstają na waszych aparatach? Bardzo proszę, Marcin.
Marcin Wrocławski.
W takiej odległości, tak.
A, okej. Robimy zwykłymi aparatami cyfrowymi. Ten aparat, którym ja robię akurat, to jest HP. To jest trzyletni aparat. Dosyć stary, ale zdjęcia wychodzą całkiem niezłe. Jesteśmy z Włocławka. Tutaj przyjechałem Witek, też
Jeżeli chodzi o zdjęcia, to interesujemy już od mniej więcej 3 lat. W sumie zainteresował mnie tym Marcin. Byliśmy tu już kilkakrotnie w Wylatowie, oglądaliśmy też kręgi, generalnie oglądaliśmy również kręgi, które nie powstają w Polsce. No i dosyć ciekawa sprawa jest, po prostu interesuje nas to, a zdjęcia, no to zwykle jest to kwestia przypadku, że coś na tych zdjęciach wychodzi, ponieważ często fotografujemy po prostu niebo i dopiero później po wywołaniu wychodzą różne dziwne obiekty.
Janusz!
Tak. Tak?
Włączyłeś nagrywanie tego?
Jeszcze nie, to ty masz włączyć. Ja przeczytam jesteś. To proszę w takim razie. Wiesz, tam wszystko przygotowałem do włączenia, ale przeczytam w reżyserce jesteś.
Nie, nic innego.
Ale żarty ci na serio.
Zacznijmy od nowa.
Dobra, no to ładnie. Namęczyli się wszyscy, na szczęście to jest tylko nagrywanie, musimy zacząć od nowa, bo w tej chwili nagrywanie włączył.
Powtórzysz to, co powiedziałeś?
Bardzo ładnie kolega powiedział, ale żeby wszystko od nowa, bo później już włożymy do audycji bez tej pierwszej próby na żywo.
Robić.
Jeszcze raz cześć, witamy Was, jest niedziela, Wylatowo.
Nie, no nie włączona, no to tak dalej, a ty jesteś włączony, nie nagrywa.
Nadajemy w tej chwili w sposób nieplanowy, nagrywamy audycję z osobami, które przyjechały do Wylatowa i będą dzisiaj wyjeżdżać. Mamy dwie grupy. Marcin Wrocławski z kolegą Witkiem Machale robią ciekawe zdjęcia. Niektóre z nich moglibyśmy uznać za sensacyjne właśnie od teraz, kiedy zostawią je w bazie. Będziemy je w najbliższym czasie analizować, ale już warto je omówić, pokazać. Na razie nie mówię, że to są pojazdy kosmiczne, tylko mówimy, że to są jakieś obiekty po prostu niezidentyfikowane. Skąd się biorą na waszych aparatach? Dlaczego tak się dzieje? Czemu się tym interesujecie? O to was pyta Wylatowo RTV Online i Janusz Zagórski i Bolek Kula, który dzisiaj razem ze mną pracuje tutaj w studiu.
Dzień dobry, Marcin Wrocławski. A więc tak, jesteśmy z Włocławka. Robimy zdjęcia niezidentyfikowanych obiektów w ten sposób, że po prostu strzelamy aparatami w niebo. Robimy zdjęcia. Możemy przerwać.
Nie, normalnie pracujemy. Robicie zdjęcia jak? Robicie zdjęcia w różnych sytuacjach.
W różnych sytuacjach, w różnych miejscach. Później przeglądamy je na komputerach. Sprawdzamy, czy coś po prostu nie zostało wrzucone. Czasami zdarza się tak, że jednak coś nam wychodzi. Jakieś obiekty.
Tak.
Cześć, mam na imię Witek, przyjechałem tutaj z Marcinem. Jesteśmy z Włocławka, tak jak Marcin wspomniał. Tym tematem interesujemy się około 3 lat. Byliśmy tu już wcześniej w Wylatowie oglądać piktogramy. Myślę, że jest to ciekawy temat. Jeżeli chodzi o same zdjęcia, to bywa tak, że po prostu będąc w różnych miejscach, gdzieś tam na jakiejś wycieczce, czy jadąc gdzieś po prostu nawet często zatrzymujemy się na jakiś widok, robiąc zdjęcia po prostu nieba, to generalnie po prostu nic nie widać na tych zdjęciach, dopóki nie zostaną one wywołane i jest to właśnie dosyć taki ciekawy temat. Marcin mi to kiedyś właśnie pokazał, że zrobiliśmy zdjęcia, na których zwykłego nieba, gdzie później po wywołaniu wychodzą obiekty, które no trudno powiedzieć, czym one właściwie są, dlatego też tutaj jesteśmy, żeby pokazać te zdjęcia, żeby można dowiedzieć się konkretnie, co mogłoby to być na tych zdjęciach.
Właśnie za chwileczkę zobaczymy te zdjęcia w bogatej galerii, jaka uzbierała się tutaj przez te kilka lat, Marcin. Wybrali się tylko te najważniejsze, to znaczy też razem troszeczkę dyskutowali nad tym, które ewentualnie usunąć, ponieważ mogą budzić większe wątpliwości niż inne.
Tak.
Postaram się tam Wam teraz tutaj bezpośrednio z ekranu, z monitora laptopa poprzez kamerę pokazać. Natomiast tutaj Marcin i kolega przygotowują galerię już podpisaną osobiście przez siebie, którą po emisji jutro o 20 tego programu będziemy mogli właśnie wystawić, żebyście mogli te zdjęcia obejrzeć w taki właśnie dosłowny sposób, nie tylko tak jak kamera je uchwyci, bo to czy nie rysunkowe. Ale jeżeli Marcin, zaczniemy od zdjęcia, które tutaj jest pierwsze na monitorze. Bardzo się proszę właśnie krótko scharakteryzować, kiedy zostało zrobione, gdzie. Ja tu będę trzymał mikrofon, to spokojnie będziesz mógł tutaj manewrować.
Okej. Proszę. Ustawię. A więc tak.
Kiedy?
Zdjęcie zostało zrobione w 2004 roku, 31 lipca, we Włocławku. To jest u góry widoczny obiekt w kształcie żeby pokażę. Tutaj, w tym miejscu. Nie wiem, czy to będzie widać.
Troszeczkę troszeczkę tak. Czy w tym czasie, kiedy było robione zdjęcie, cokolwiek istotnego żeście zauważyli nowego?
Nie, nie. Z reguły staramy się robić zdjęcia, aby czy nie było jakichkolwiek wątpliwości. Poza tym zawsze sprawdzamy, czy nie przylatuje jakiś ptak czy samolot. To jest...
To był przy robieniu tego zdjęcia?
Ja byłem sam.
Mhm.
Następne zdjęcie.
Tak, bardzo proszę, kolejne zdjęcie.
Kolejne zdjęcie to też jest w sumie z tego samego punktu robione.
Kiedy było robione?
Już mówię, też 2000, tego samego dnia, 2004 rok, 31 lipiec. Zaraz tutaj przybliżę.
Obiekt jest w pionie.
Tak.
Też w tych samych okolicznościach zostało
Czy jesteś pewny, że gdzieś tam, nie wiem, obok nie było drzewo i nie zwisała jakaś ta, powiedzmy, igła albo drzewa iglastego niż na jakiejś małej pajęczynce?
Nie, nie, nie. Nie było takiej możliwości.
Mhm. To wygląda bardzo ciekawie ten namiot.
Tam już przejdziemy na następne zdjęcia. To są dwa ujęcia z klatek filmowych. W sumie to są dwie klatki filmu.
W przyszłym tygodniu Marcin obiecał, że przyjadą z tymi filmami, będziemy mogli tutaj obrobić je i też pokażę internautom.
Tak. Będzie więcej tego materiału na pewno. Więc tak. Tutaj widoczny jest obiekt, który... To też jest dziwne, bo on się poruszał z góry po prostu w dół. O, ja może pokażę w ten sposób.
I pokażę całą sekwencję. Czy to są dwie klatki po prostu?
Dwie klatki.
Czy na tym nagraniu, które macie, to było nagranie robione aparatem, czy na
To było kamera filmowa. Hi8 na kasecie Hi8.
Czy on się na tej kasecie rzeczywiście jak się nagrało, to tylko dwie klatki wskazują na obecność tego obiektu, czy więcej? Te punkty odniesienia, myślę, że przy analizach tutaj Waldek Czarnecki ma przyjechać, UFOTV.pl będzie prosiło go o właśnie zrobienie analizy, wystawimy później te wersje twoich zdjęć, które są już po prostu po tych wszystkich nakładkach, filtrach i tak dalej. Myślę, że tutaj Waldek ma ciekawe
Więc tutaj kolejne zdjęcie.
Jeszcze to data zdjęcia i zrobienie zdjęcia jeszcze raz tutaj.
13 czerwiec 2006.
No to jest bliżej naszych czasów. Tutaj jest to.
Tutaj jest Explorer.
Czy to jest zdjęcie, czy to jest, tu widzę podobny komin, czy to jest to samo miejsce?
To samo miejsce. Cały czas to jest.
I dobrze, to, ale czy to jest zrobione, jak później jest zrobione zdjęcie?
Tamten 2 lata później w sumie. Bo tam był 2004 rok. Tu jest 2006.
A jak to możliwe, że w tym samym miejscu, wiesz, przyjeżdżasz po 2 latach i rozumiem, że to nie robisz jedno zdjęcie, tylko robisz...
Znaczy ja tam mieszkam w sumie, także robię tam co roku zdjęcia.
Ale jak dużo zdjęć potrafisz zrobić przeciętnie, żeby z tych, co zrobiłeś tutaj, pokazać w tej chwili taką galerię z 2 lat?
No kilka tysięcy na pewno.
Jasne, to staje się wiarygodne i statystycznie możliwe w tej sytuacji. No to jest bardzo zastanawiające, że w tym samym miejscu po 2 latach jest ten obiekt bardzo podobny, tylko już troszkę w innym miejscu.
To jest kilka tysięcy. No.
Jeszcze raz go przybliżmy.
Na razie to wyżej od ciebie.
No, przyjechał na głupotę.
Ja mam liceum prawie tylko robi.
No, jakie?
Można powiedzieć, że to jest coś bardzo podobnego do tego poprzedniego. Będziemy musieli później w analizach starać się po prostu te zdjęcia po kolei, jak to się mówi, jedno po drugim analizować, zobaczyć, czy jest faktycznie podobne, czy jest różnica.
Ale jest.
No więc to jest tak.
A mamy kolejne zdjęcie, ale troszkę poklatkowane, także widać to dużo wyraźnie, to jest dużo wyraźnie. To jest wyraźne.
To jest tak, teraz zobaczymy.
Skala 1 do 1 to jest.
Też to jest czerwiec 2006 roku.
Tak?
To jest Włocławek, Zawiśle dokładnie.
Byłeś sam czy z kimś?
Sam byłem. Sam byłem i to było robione zdjęcie było robione. Siedmiu zdjęć pod rząd było robione i na jednym z tych 7 zdjęć właśnie
Zachowujesz też te zdjęcia puste po prostu do archiwum?
są.
Bardzo dobrze.
Tylko że tutaj jest akurat tylko to jedno. Dzisiaj coś pokazało.
No, bardzo, bardzo ładnie.
Coś takiego.
A to jest nasz ulubiony kolor.
No, tak to
Tak, tak, widać wyraźnie światło od słońca, odbicie duże.
No jest dosyć spory ten obiekt akurat tutaj wyszedł.
Co?
Ładnie to dosyć wygląda.
Czemu? Chodź.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Tutaj mamy 2006 rok, też nie wiem, chyba to był taki dzień akurat, <clears throat> bo to w lipcu 13, tam już było wcześniej też parę zdjęć z tego samego dnia.
Mikrofon bliżej.
Dwa obiekty.
Czy jeszcze mamy jakby dwa obiekty, ale te sekwencje były bardzo krótko po sobie, czy to jest wszystko jedno?
Nie, to są zwykłe pojedyncze zdjęcia. Dwa obiekty.
Pokaż wyraźnie teraz kursorem. Jeden obiekt, tak.
Jeden tutaj jest. Drugi jest tutaj na tle komina.
Tutaj na kominie widać. To jest bardzo ciekawa sytuacja. To jakby troszkę wyklucza takie sytuacje, że ptaki na przykład gdzieś się ptak złapie i jakby one mają praktycznie bardzo identyczny kształt, ponieważ lecą, wydawałoby się lecą no, w jakimś kierunku, wyglądają troszkę jakby delta, ale to ja rozumiem, że nie było żadnych, czy były jakieś głosy, jakieś dźwięki.
Nie, nic z takich rzeczy. Nic z takich rzeczy.
Tutaj jest kapitalna sytuacja dla tych, którzy będą analizować to zdjęcie, ponieważ jeden z tych obiektów jest przed kominem, a nie za, więc tutaj kwestia policzenia odległości do komina, tej rzeczywistej, jaka tam jest w tej topografii terenu, a następnie zanalizowania, jak duży. Oczywiście może być tutaj w granicach kilku metrów, ponieważ no, średnica komina może być tutaj kilka metrów, więc on tutaj też większy nie będzie, ponieważ dużo większy nie będzie, ponieważ jest przed kominem. A to bardzo znacząca tutaj jakby no, znacząca
Tak, to nie jest takie zdjęcie, już po prostu wiem, mam takie zdjęcie tak. Także na pewno
Znakomite zdjęcie. W różnych portalach od razu krzyczono by to jako niesamowita sensacja. My uważamy, że one rzeczywiście są bardzo mocne, bardzo niezwykłe. O tym, że to jest wielka sensacja, będziemy krzyczeć troszkę później, jak już przejdą przez takie wstępne analizy, ale już jest to duża sprawa i cieszymy się, że Marcin przez te tutaj kilka lat tak mozolnie pracuje z tym aparatem, jeździ po terenie, tutaj widzę głównie Włocławek, no i on jest duży.
Wrocław.
Tutaj jeszcze coś mamy, tak?
Tutaj jeszcze mamy obiekt, jeszcze jeden.
Standardowo. Stąd łatwo nietypowo.
Cały czas nie ma
Tak.
pozostające.
Praktycznie do samego dna bym powiedział. Dobrze, przejdźmy do następnego. To jest
Jeszcze jedno zdjęcie, wiatraki widzimy w jakim to miejscu?
Jezioro Głuszyńskie. To jest 40 km od Włocławka.
I termin, data?
Też 2006 maj.
Ale takie jest ten celowe, jak widać styczniki, powiedzmy jest ten celowy.
Nawet delikatny kolor nawet widać tego.
I znowu jest pogodnie się z tymi wiatrakami, więc myślę, że będzie troszeczkę więcej informacji już po razie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Galeria rzeczywiście jest to imponująca galeria w tej chwili. Mamy coś jeszcze?
Tutaj jeszcze mamy bardzo ładnie cygaro wyszło. Tutaj w górnym rogu.
Bardzo ładnie wyszła ta sprawa. Rzeczywiście, w sposób jednolity jest ona tutaj przy pewnym punkcie odniesienia można by uznać, że ma przynajmniej kilka, jak nie kilkanaście metrów.
Ciekawe.
I no, jest to kolejny sukces. Wydaje mi się, że rzeczywiście mamy teraz niesamowite zdjęcia. Myślę, że miałem taki pomysł, który tutaj chcę zaanonsować w odpowiednim momencie, związany ze najlepszymi zdjęciami, najbardziej wiarygodnymi, jakie zrobiono właśnie w Polsce, bo chodzi o polskie zdjęcia i z tym taką galerią, że tak powiem, zdjęć. Myślę, że musimy uderzyć się w sposób oficjalny, otwarty do władz wojskowych, do specjalistów z przekazaniem tej dokumentacji z opisem, zaapelowaniem o taką właśnie.
Tutaj jeszcze jedno zdjęcie mamy, chociaż ono jest...
Tutaj będzie łatwiej po prostu ptaka, interpretacja ptaka, bo
Tak, raczej tak, ale jeżeli właśnie patrząc na
chociaż tak, to rzeczywiście
wielkość tego obiektu, ciężko powiedzieć.
wiem, wielkość jest tutaj dosyć pokaźna i rzecz polega na tym, że tutaj sceptycy zawsze będą gdzieś w tych nierównościach doszukiwali się jakichś tam skrzypek, ale jest nietypowe.
Ale to jest takie ostatnie zdjęcie.
A w tym roku 2007 czy coś próbowałeś? Próbowałeś, coś masz?
Próbowałem, ale na razie nie zrobiłem, także.
No jasne, tak samo tu Wylatowi jeszcze te zdjęcia robiłeś, będziesz robił.
Ale działam dalej, także... Tak, tak.
Słuchaj, no chcę Ci bardzo serdecznie podziękować tutaj za to, co nam pokazałeś. Naprawdę jest to seria niezwykłych zdjęć. W takiej ilości jedna osoba, to mało się zdarzy, żeby ktoś to zrobił. Minęły 2-3 lata. Na koniec tego spotkania mamy tutaj
Coś uda.